TOC, this is entry team.
O, właśnie dostałem jakiegoś listela. Ktoś tu się potwierdził. Tak, jest listel od chat. Żeby ją potwierdzić, jest potwierdzona. I jeszcze...
A gdzie są te...
Start.
To znaczy chodzi mi o cenniki.
Start to jest główna strona, tak? Wejdź sobie w żywot i tam masz wszystko, co jest umieszczone. Dobrze. Aha, to urządzonko muszę sobie ściągnąć, żeby nagrywać, tak? Bo ty chyba nie będziesz mógł zrobić tego, żeby jednocześnie nie słyszeć, a żeby się nagrywało.
No chyba, że chcecie, wiesz, żeby to było wyciszone absolutnie, to też może wprowadzić taki element suspensu do tego, do całej rozgrywki.
Wiesz co, to znaczy, bo ja chciałbym właśnie takie dla was na razie zawieszenie wprowadzić. Wy tych rzeczy możecie się później dowiedzieć, moglibyście sobie odsłuchać ten fragment sesji.
Mhm.
Nie byłoby problemu. Chodzi o to, że chciałbym na...
O kurwa!
Co? Gdzie?
Przecież zaraz będziemy mieli zimowy turniej i sam imperator się przywlecze.
O tak.
Nie no, tutaj jest napisane w informacjach, że...
Tak?
No, powiada się. Czekaj, zaraz ci powiem. Na turniej zimowy ma przybyć sam imperator, więc nagrody będą dwa razy większe niż w ubiegłym roku. Niż chyba się nie pisze przez SZ.
Dysortografia, przepraszam, poprawiam.
No chyba, że atmosferyczny, nie?
To ja też mam dysortografię.
No to...
<laughs>
Też jest niż jak żaba. Albo Zdzisław.
No nie w Imperium. Zdzisław.
Powiada się, jest.
Mhm.
A będę napierdalał z kuszy. Mam zamiar wygrać ten cały turniej.
Okej, jest poprawione. Ściągnij się maszyno. Mhm.
Jak się nazywał ten coś, którego ty używasz do nagrywania?
iFree Skype Recorder. iFree, tak jak...
Znaczy znalazłem iFree Recorder. Aha, jest w nazwie tylko iFree Skype Recorder. No dobra, to jest to samo.
Mhm. Tylko uważaj, bo po godzince dla wszelkiego tego, nie, wiesz co?
Przerywa.
Jak będziesz kończył nagrywać, to najpierw pauza, a potem stop, tak?
Bo urwie.
Bo może urwać. Wtedy wyłączasz to, Ctrl Alt Delete, jeszcze zamykasz proces, żeby odświeżyło RAM i wtedy włączasz jeszcze raz i nagrywasz, bo inaczej to nie odświeży RAMu i się zawiesi potem.
Aha. O.
Takie gówno.
<laughs>
No.
No mnie interesuje, skoro ty ogólnie nagrywasz, tak, to mnie interesuje tylko ten odcinek, który będzie nagrywany z chat.
Mhm.
A później myślę, że znowu ty będziesz nagrywać i ja ci podeślę tego plika, co ja nagram.
Spoko. Spoko, spoko.
A to wyślijmy na ten dysk na razie. Hej, dziadu.
Ja mam takie pytanie, dlaczego kolczuga jest tańsza niż koszulka?
Nie wiem.
Koszulka 8 zł koron, kolczuga 7 zł koron i 10 sztuk złotych, 10 sztuk srebra. No ale dobra, nieważne.
Wiesz co, ja nie śledziłem tego cennika, szczerze przyznaję. I no i nie wiem jeszcze, czy tam nie ma jakichś baboli. Jak wyłapałeś, to będziemy to edytować, nie?
No to później.
Widzę, że tu jest... Próbuję znaleźć ten...
Na jakiej jakości nagrywasz?
Jako MP3, ale weź mono, nie stereo, bo MP3 mono 64 32 tysiące, tak?
Aha.
Recording sample.
Tak na...
Bo jak masz stereo, to ci nagrywa w dwóch pasmach, a potem to się trudno edytuje i jest rozbieżność. A jak jest mono, to ci zbiera ten.
O.
A Rapo, nie udało mi się tam gdzieś pod cichaczem opchnąć żadnych jak to leków?
Wiesz co, ty nie bardzo potrafisz leki, a nie, ty leki potrafisz wytwarzać. No to no powiedzmy jakieś tam gdzieś coś mogłeś upchnąć, tak? Dopisz sobie pensa.
Wow.
To tak niedużo jednak.
No nie bo jak masz do wyboru kupić od jakiegoś typa w karczmie albo pójść do aptekarza, to gdzie pójdziesz?
Jak nie dużo, jak dużo. U typa w karczmie.
<laughs> Tak. Kurczę, tu nie ma srebrnego pierścienia niestety.
Dobra, może zacznijmy tą sesję, bo to jest już 12.
Tak, to ten. Ja się wyłączam, tak? Czat się też chyba wyłączy. Ja już do niej dzwonię i zaraz jak skończymy, to
No okej. Będzie porozumienie panazjatyckie, dobra.
Trololololo, lololo, lololo.
tu.
Co bym sobie zagrał.